W pierwszej połowie myślę, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania i w drugiej 5 minut straciliśmy dwie bramki i takie jest przysłowie, że jeśli nie wykorzystujesz tych sytuacji na początku, co masz i nie dobijasz rywala, no to dajesz mu trochę tlenu i Radomiak to wykorzystał.
Radomiak miał sytuację w pierwszej połowie, bo tam kilka razy główkowali, raz obronił Duszan. Czy mimo wszystko uśpiło was to, straciliście czujność, widząc, że nawet jeśli stwarzają sytuację, to jakoś do tej bramki mają daleko?
Nie, na pewno my szanujemy każdego przeciwnika, który do nas przyjeżdża, ale tak jak mówię, no w pierwszej połowie kontrolowaliśmy przebieg i w drugiej troszeczkę gdzieś tam cofnęliśmy się za bardzo, zamiast iść do przodu i myślę, że te dwa punkty po prostu straciliśmy.
Mhm.
Ogólnie po tej bramce na 2-0 to przestaliście już tak z taką determinacją atakować, bo te pierwsze 20 minut to był taki huragan z waszej strony wręcz.
No tak jak mówię, tak chcieliśmy dobrą odpowiedź dać po tym meczu w Poznaniu, tak tam troszeczkę nam ten mecz nie wyszedł, a tutaj od początku narzuciliśmy swój styl, no i tu też trzeba sobie zadać pytanie w szatni, czemu nie potrafimy tak grać cały czas.
No właśnie, dlaczego nie przycisnęliście jeszcze bardziej tej trzeciej bramki, jak to trener Michniewicz powtarzał, 2-0 to niebezpieczny wynik.
A
No i my też sobie mówiliśmy w przerwie, że to jeszcze nie jest koniec, wiemy, że Radomiak też potrafi grać, no nieprzypadkowo wygrali z Legią Warszawa i też, tak jak mówię, no my szanowaliśmy tego przeciwnika, ale daliśmy troszeczkę tlenu i oni to wykorzystali.
Radomiak was czymś mimo wszystko zaskoczył, czy nawet te zdobyte bramki to mogliście się tego spodziewać?
Nie, niczym. Byliśmy dobrze przygotowani, ale tak jak mówię, no my musimy przez całe 90 minut grać w takim samym tempie jak gramy i po prostu nie cofać się, tylko iść cały czas do przodu.
Mhm.
Rafał, muszę teraz zapytać, bo na konferencji przed meczem Tomek Osowski trochę wywołał ciebie, pytając trenera o to wyciąganie
Wiedziałem, że będzie to pytanie.
Tam stoi, tam.
ze strefy komfortu.
Tam flacha.
Poczekałeś trochę na ten pierwszy skład. Trener dał do zrozumienia, że czekasz, że jak dostaniesz szansę, na pewno ją wykorzystasz. No ale nie spodziewaliśmy się chyba, że od razu już w tym meczu zagrasz. Ty jakby czujesz, że dostałeś zaufanie teraz na trochę dłużej, czy?
Znaczy, ja po prostu trenuję cały czas najlepiej jak potrafię.
Ja też.
Wie trener i wie drużyna, że mogą na mnie liczyć. Też pokazałem w tamtym sezonie, że potrafię dawać liczby i w tym sezonie będzie to samo. Jeśli będę grał od pierwszej minuty, jeśli będę grał 15-20 minut, będę dawał wszystko drużynie.
Rafał, też się spytam o tą konkurencję, bo trener tak lubi teraz mówić, że wytwarza tą konkurencję na każdej pozycji, że wyciąga was ze strefy komfortu. Jak to jest z tą strefą komfortu u was i jak ty podchodzisz do rywalizacji? Czy faktycznie jest tak, że trener przychodzi, no dzisiaj Rafał siadasz, gra Konrado, no spoko, rozumiem, akceptuję i jak wejdę, to dam z siebie wszystko, no jak to wygląda?
Znaczy myślę, że każdy jest sportowcem, każdy chce grać i tutaj ta rywalizacja, wiadomo, jest sportowa złość, jeśli się nie wychodzi w pierwszym składzie, ale przede wszystkim ważna jest drużyna i tutaj dobro drużyny jest najważniejsze, ale myślę, że każdy, który nie wychodzi w pierwszej jedenastce, jest trochę zły i chce potem, jeśli dostanie szansę, dawać jak najwięcej drużynie i ja do tego tak podchodzę.
Mhm, też jest tam o twój uraz, bo w okresie przygotowawczym latem no nie grałeś w kilku sparingach i no, leczyłeś uraz. Jak to wygląda w tym momencie? Czy jesteś już w 100% gotowy?
Nie, w tym momencie jest wszystko okej. Tak.